Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiuelektryk. Trzeci dzień składania rozdzielnicy. E, pokażę Wam, co już zrobiłem, a co będziemy mówić, co będziemy robić, to zaraz Wam opowiem. A więc tak, tak jak było we wcześniejszym filmie mówione o ograniczniku przepięć i rozłączniku, e, wielu elektryków mi na to zwróciło uwagę, że mam to na opak, więc obróciłem. Przyznaję się do winy, nie ma ludzi nieomylnych. E, więc będzie najpierw rozłącznik, najpierw rozdział sieci e, T N C na T N S, rozdział przewodu P E N, następnie rozłącznik, następnie ogranicznik przepięć, następnie blok rozdzielczy. E, już zdążyłem sobie przygotować przewody neutralne za różnicówką. Na razie to wygląda może mało estetycznie, ale układać będziemy później. E, za szynami zamontowałem sobie uchwyty opaskowe. Będę sobie prowadził przewody za szyną. Później to zepnę gdzieś, gdzie niegdzie jeszcze pewnie trytytką, żeby to estetycznie nic nie odstawało. Jest to takie rozwiązanie pośrednie, nie, gdy nie stosujemy, nie stosujemy koryt perforowanych, tych takich nacinanych przemysłowo, przemysłowych. No, tu po prostu budżet na to nie puszcza, więc też nie będę szalał. Tutaj trafił, podstawa, trafiła podstawa bezpiecznikowa dziesięć razy trzydzieści osiem do fotowoltaiki, którą mamy tutaj. O, tu, tu i to będzie sobie tutaj wpięte. Przewód neutralny i przewód ochronny z tego przewodu trafi bezpośrednio na blok rozdzielczy. No i w sumie tyle. Zaczynamy sznurować, więc ja odstawiam kamerę na bok i zaczynamy to sznurować. Dobrze, przewody neutralne już mamy. Jak widać, na razie sobie wszystko starczy. Tu mam wstępnie wpięte. Eee, część pewnie, no już są normalnie końcówki pozakładane. Eee, część pewnie zostanie tak jak jest, a część pewnie będzie do skrócenia. Więc to już wyjdzie w trakcie, jak będziemy to wszystko spinać. A teraz się biorę za przewody fazowe.
Dobrze. Zasilania usznurowane. Została tylko ostatnia dolna szyna z ogranicznikami przepięć i zasilaniem głównym. O, ta. A tu prezentuje się to w ten sposób. To za chwilę sobie jeszcze poobcinam. Trytytki już są poobcinane, ale jeszcze muszę tylko te opaski, uchwyty opaskowe poobcinać. Wyszło całkiem spoko. Tak to wygląda. Wszystko ładnie poukładane. Przewody, jak widzicie, mamy pochowane. O, tak to wygląda. Ogólnie to Ogólnie to spoko to wyszło. O, tu mam jeszcze jakąś jedną trytytkę do obcięcia. No i tu zostały takie zapasy. Teraz tylko sprawdzimy sobie, czy jak to zamknę. Jak mi w ogóle się pozwoli zamknąć. Jedną ręką ciężko to zrobić. O. No, nie dotyka. Nie dotyka spodu. Zawsze się staram robić tak, żeby nie dotykało, żeby można było tą rozdzielnicę w jakikolwiek sposób wyczyścić. No to co? Odstawiam kamerę, robię zasilania i lecimy dalej.
Dobrze, to dół już mamy poskładane. Wyszło sobie to o tak. To na bok. Zasilanie mamy przeprowadzone przez wyłącznik główny, rozłącznik główny. Później na ogranicznik przepięć. I później z ogranicznika przepięć już bezpośrednio na blok rozdzielczy. Eee, trochę tu mam namieszane z tym uziemieniem, ale chyba jest ok. Trzy razy sprawdzałem. Wydaje mi się, że jest dobrze. Tutaj na dole schodzi lineczka, która będzie podłączona do bednarki. Do tej bednarki jako uziemienie budynku. I w sumie z rzeczy, które mówiłem na początku, a się zmieniły, to jednak tutaj zamontowałem złączkę do tej fotowoltaiki, żeby nie prowadzić tego druta jednak tutaj na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół do bloku rozdzielczego, bo to jest bez sensu. Będę się potem z tym denerwował. A tak mam już przygotowane, bezpośrednio się tutaj wpinam i po sprawie. E, dlaczego na górze mam dwie linki uziemiające? Tak jak mówiłem we wcześniejszym materiale, wczorajszym, a, i zresztą chyba dzisiaj też to mówiłem. Jedna linka jest sprzed ogranicznika przepięć, druga jest za. Tak jak jest to przedstawione na tym rysunku. Dobrze to widać, więc ja tego nie wymyśliłem. Ktoś to wymyślił mądrzejszy, na pewno dużo mądrzejszych ludzi. Inżynierowie, którzy siedzieli nad tym i zastanawiali się, jak to zrobić. Więc jest to jak jest. Więc wyszło to całkiem, na razie na ten etap całkiem spoko. A więc tak, na ten moment zostało do, do wprowadzenia, do podłączenia wszystkie przewody z gniazd i obwodów odbiorczych. I szyny. Te szyny tutaj, jeszcze ich nie ma założonych. I to będę robił najprawdopodobniej jeszcze przed wpinaniem. Ale z racji z tego, że nie chce mi się już <laughs> dzisiaj, nie będę nikogo kłamał. Zostawiam sobie to na jutro i na popojutrze. Też są dni. I tak nie mam zbytnio żadnych innych zajęć. Siedzimy w domu. Ile się da. Dzięki wielkie. Na razie. Cześć.